Ćwiczenie drugie. Czy liczba x jest niewymierna? No i teraz tak. Mamy sumę lub różnicę dwóch liczb, czyli jeżeli ma być niewymierna, to obie muszą być niewymierne. No to sprawdzamy. Pierwiastek z, trzy pierwiastki z sześciu minus jedna trzecia to jest liczba niewymierna. Dlaczego? jedna trzecia jest wymierna, ale pierwiastek z sześciu jest niewymierny. Jak sobie cofniecie do ćwiczenia pierwszego, tutaj poprzedni film zobaczycie, no to tam jest wyjaśnione, kiedy jest liczba wymierna, kiedy nie. Pierwiastka z sześciu nie ma, to nie jest liczba naturalna, więc to jest liczba niewymierna, czyli całość jest niewymierna. Napiszmy niewymierna. Teraz pierwiastek z dziewięciu to trzy, czyli mamy dwie trzecie razy trzy, to całe jest wymierne. Dziesiątka jest wymierna, więc liczba jest wymierna. No i kolejny przykład. I kolejny przykład. Pierwiastek z szesnastu to cztery, więc to jest liczba wymierna, ale pierwiastek z czternastu to jest liczba niewymierna, bo to jest między pierwiastkiem z dziewięciu, czyli trójką, a pierwiastkiem z szesnastu, czyli czwórką, więc nie ma pierwiastka z czternastu, czyli liczba jest niewymierna. Dalej, pierwiastek z czterech to dwa, pierwiastek ze stu dwudziestu jeden to jedenaście, czyli da się to ładnie podejmować. Liczba będzie e, liczbą wymierną. Dalej, pierwiastek, pierwiastka trzeciego stopnia z dziewięciu nie ma, mamy z ośmiu, więc to jest liczba niewymierna, więc całość jest niewymierna. No i pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu siedmiu to trzy, bo trzy razy trzy razy trzy to dwadzieścia siedem, więc mamy sześć razy trzy plus piętnaście i to jest liczba wymierna. Ale czy liczba jest niewymierna? Niewymierna tak, tak, tak i nie, nie, nie. Skoro jest wymierna, to nie jest niewymierna. No i w zasadzie tyle.